Zostałam Hiszpanką. Jak wygląda życie studentki w Hiszpanii, nauka języka, pierwsze randki i niespodzianki, których się nie spodziewałam. Hola amigos, ¿qué tal? Nowy rok szkolny, ale tym razem w Hiszpanii. Dzięki Sprachcaffe Languages Plus spędziłam dwa niezapomniane tygodnie jako studentka w Maladze. I dziś zabiorę Was w tę podróż. Przyleciałam wieczorem i od razu czuć było klimat Hiszpanii. Palmy, ciepłe powietrze. Transfer odebrał mnie z lotniska, co było ogromnym ułatwieniem. Nie musiałam martwić się transportem. W apartamencie czekał na mnie pokój jednoosobowy, wygodny, z internetem, blisko szkoły. Idealne warunki dla studentów. Poniedziałek. Pierwszy dzień w szkole Malaga Plus. Rano test językowy i poznanie klasy. Uczniowie z całego świata.
Bardzo mi się spodobało dziś pierwszy dzień w szkole, więc mega się cieszę.
Po zajęciach zrobiłam zakupy. Polecam odwiedzić lokalny supermarket Mercadona. Ceny często niższe niż w turystycznym centrum. Oczywiście nie mogło zabraknąć plaży. A wieczorkiem pierwsza aktywność integracyjna. Zadawaliśmy pytania Hiszpanom po hiszpańsku. Trochę stresu, ale jeszcze więcej śmiechu. A to najlepsza praktyka.
¿Por qué?
Eh, esta torre, this tower,
Okay, so I can write in uh, Spanish like uh, porque es.
porque una de sus torres, si quieres te lo escribo.
Mhm.
I, I could write for you if you want.
Yes. Gracias. ¡Qué bien! ¿En qué?
¿En qué mes del año se celebra la Feria de Málaga? En agosto.
Ah, agosto.
Starting this Friday.
¿Y qué tiempo hace?
¿Hace cuándo? Eh, hay que viento caliente, aire caliente,
Viento. Aire caliente.
caliente.
Wtorek. Lekcje. Dużo gier, rozmów i prawdziwego użycia języka.
R. Rana.
Amar.
O. O, o. O. Ojos.
Siempre.
Rosa.
Abrigo.
O.
Po szkole odebrałam paczki, tak, zamówiłam parę rzeczy online. No bo kto powiedział, że student nie może być glamour? Potem Muzeum Picasso. Idealne, jeśli kochacie sztukę. Wstęp niedrogi, a wrażenie bezcenne. Szczerze mówiąc, mam dużo pytań teraz do Pablo Picasso. Na lunch testowałam hiszpańskiego McDonalda i popularne lody w kokosie. Mała ciekawostka, w Hiszpanii fast foodowe menu ma specjalne pozycje, których nie znajdziecie w Polsce. Wieczorem zrobiłam unboxing szkolnych gadżetów, bo przecież studentka musi być przygotowana. Środa. Poranne zajęcia w szkole,
A las ocho yo como cena con mi familia y a las once yo me acuesto. Yo prefiero rutina porque me encanta. <laughs> Disciplina, rutina.
A po południu lekcja salsy. Uwaga, nawet jeśli nie macie rytmu, to świetna zabawa, dużo śmiechu i poznawania kultury od środka. Czwartek. Szkoła rano, a później Muzeum Gier OXO.
Agresivo. Es persona que se enfada con facilidad. A menudo esta persona es egoísta y orgullosa también. No se disculpa. Mi opinión. Es peligroso.
Coś zupełnie innego i bardzo interaktywnego. Znowu odwiedziłam McDonalda, bo hiszpańskie lody weszły mi w nawyk. Wieczorem joga na plaży przy zachodzie słońca. To nie tylko sport, ale chwila relaksu, której każdy student potrzebuje. Piątek. Wycieczka do Marbelli. Miasto luksusu, jachtów i pięknych butików. Shopping? Ostatecznie nic nie kupiłam, bo dobre rzeczy nie zawsze muszą być drogie.
To kupiłam sobie taką bransoletkę na plaży, poprosiłam o zniżkę i dostałam za dziesięć euro. I super, i się cieszę, i pięknie wygląda.
Plaża była przepiękna, a wieczorem pokaz fajerwerków. Magiczne zakończenie dnia. Sobota. Sevilla. Miasto gorące, pełne historii i architektury.
Wszystkie te aktywności są organizowane przez szkołę. To ogromna wygoda. Nie trzeba tracić czasu na szukanie atrakcji czy zastanawianie się, co robić po lekcjach. Tutaj wszystko jest perfekcyjnie zaplanowane. Od wycieczek po zajęcia taneczne. Organizacja jest naprawdę na najwyższym poziomie.
Dzięki temu można w pełni cieszyć się pobytem i skupić się na nauce języka oraz dobrej zabawie. Ciekawostka. Wchodząc do katedry, trzeba mieć coś na ramiona i kolana, więc zawsze miejcie w torbie chustę lub lekką koszulę.
Więc
A wieczorem amigas, Hiszpańska noc to muzyka, taniec i śmiech do rana.
Impreza z moimi chicas bonitas. Przez ostatnie dwa tygodnie dostałam od Was i nawet od moich znajomych mnóstwo pytań. Teraz odpowiem na te najczęściej zadawane. Co to jest Sprachcaffe Languages Plus? Vale. Sprachcaffe to międzynarodowa szkoła językowa, która organizuje kursy w wielu krajach na świecie.
Tutaj są moje obserwatorki też, jaka śliczna.
A kto pamięta, jak kilka lat temu pojechałam uczyć się angielskiego w Sprachcaffe Languages Plus na Malcie? No właśnie, efekt bardzo mi się spodobał. I speak English very well, dlatego kiedy podjęłam decyzję, żeby uczyć się hiszpańskiego, od razu pomyślałam o Malaga Plus, bo to naprawdę najlepszy sposób. Co to jest language trip? Language trip to podróż, podczas której uczysz się języka w kraju, gdzie on jest używany na co dzień. To nauka i wakacje w jednym. Dlaczego hiszpański i właśnie Malaga? Wybrałam hiszpański, bo to język pełen energii i pasji. To także drugi najczęściej używany język na świecie. Hiszpański otwiera drzwi do wielu krajów. Przydaje się w podróżach, pracy, a nawet w kulturze, w muzyce, filmach czy tańcu. A Malaga to idealne miejsce. Piękne plaże, słońce, pyszne jedzenie i świetna atmosfera.
Feria de Malaga. Coś niesamowitego. Atrakcje dla dzieci i dorosłych, koncerty, bary, tapas, kluby, karuzele. Spróbowałam tortilli de patatas, a tu wielka debata z cebulą czy bez. Kolejny tydzień. Lunes, czyli poniedziałek. Szkoła, przerwa na kawę.
Plato principal. Paella, catorce euro. Tortilla de patatas con cebolla o sin cebolla. Postre?
Churros con chocolate.
Sí. Pero bebida no incluida. Sangría, quince euro. Agua es gratis. <laughs> Y zumo de naranja, ocho euro.
Muy bien. ¿Pero qué pensáis? ¿Es un menú caro o barato?
Muy caro. Pero, pero agua es gratis.
Claro, el agua, pero la comida no es gratis.
A potem plaża, restauracja, kalmary zapiekane, pycha. Martes, czyli wtorek. Chill na plaży i pierwsza randka. Było romantycznie, nawet odważyłam się mówić po hiszpańsku. Proszę nie zapominać, że ja uczę się hiszpańskiego tylko drugi tydzień.
Porque son animales peligrosos.
¿Son peligrosos?
Yes. Atacan.
¿Ataca?
Yes.
Pero en Ucrania nosotros uh, comemos.
What?
<laughs> Comemos uh, caballos.
No son caballos.
<laughs> ¿Cómo se dice?
Miércoles. Szkoła, plaża
Anastasia, participio.
Ido.
Go.
Go, muy bien. Morir.
Irregular.
Muerto.
Traducción.
Lo siento, amigo.
Hacer.
Irregular.
No, no, no.
Kurde. To do.
Vale. Escribir.
Mm.
Escrito, muy bien. Regular. Satisfacido.
Satisfecho.
¿Qué?
Hacer.
Hacer.
Hacer in English to do.
i kino. Film Materialistas idealny na randkę. Czułam się jak bohaterka romantycznej komedii. I patrzcie na to. Tak wygląda rozmiar grande. Pan mi podał całe wiaderko tej coli. Czwartek. Szkoła.
¿Alguna vez te han escrito una carta nota de amor?
Sí.
¿Cuántas veces?
Mucho. Soy romántica. ¿Y tú?
Yo también. ¿Qué tipo de uh, regalo?
De corazón. ¿Enfadado? ¿Qué es?
Sí, to get angry.
¿Alguna vez has bailado salsa?
Nunca.
Nunca. Una vez, aquí en Málaga. Sí.
¿Alguna vez has roto un móvil? Una vez.
Una vez también.
¿Alguna vez has robado algo?
Manzana.
Manzana.
Ahora.
Soy bonita. Chica bonita.
No. Estoy chica bonita.
Shopping. Oczywiście plaża. I trzecia randka. Restauracja, tradycyjne danie, nocny spacer i znowu feria. Tańczyłam, słuchajcie, do piątej rano. ¿Qué es esto?
Croquetas.
Croquetas. Croquetas bonitos. Ale wstałam wcześniej, bo szkoła czeka. Piątek. Ostatni dzień w Sprachcaffe.
¿Qué es la?
Porque la gente.
Exacto.
Tocar de música, por ejemplo.
Yo toco la mesa.
Touch.
Yo toco estar.
Estado.
Dormir.
Dormido.
Dormido.
Comprar.
Comprado.
Comprado.
Escrito.
Escribir.
Escribir.
Roto.
Romper.
¿Qué significa romper?
Break.
To break.
Muy bien. Sido.
Ser.
Ser. Soñado.
Soñar.
Soñar. ¿Y significa?
Dream.
Dream.
Ceremonia i dostałam certificado! Z całego serduszka dziękuję nauczycielom i całej ekipie Sprachcaffe Languages Plus, bo dzięki Wam mój hiszpański wskoczył level wyżej. Wieczorem widok, randka i zakochałam się w Maladze i nie tylko.
Sábado. Pakowanie, jeszcze jeden spacer na plażę i lot powrotny. Podsumowanie. Dwa tygodnie w Malaga Plus to coś więcej niż kurs językowy. To nowi przyjaciele z całego świata, intensywna nauka hiszpańskiego w praktyce, niezapomniane wycieczki i aktywności, prawdziwe życie w Andaluzji, pełne słońca, kultury i radości. Polecam każdemu, kto marzy o language trip, bo to nie tylko nauka, to doświadczenie, które zostanie na zawsze. Jak to mówią, collect memories, not things. Hasta luego, Malaga. Który dzień z mojego pobytu w Maladze spodobał się Wam najbardziej?
Chcecie dowiedzieć się więcej? Poszukujcie Sprachcaffe Languages Plus albo Malaga Plus na stronach internetowych lub Instagram. A więc Sprachcaffe Languages Plus to zawsze dobry pomysł.